Drogi Arturze, z okazji Twoich imienin życzę Ci wszystkiego najlepszego. Niech ten dzień będzie dla Ciebie wyjątkowy i niezapomniany. Niech spełniają się Twoje marzenia i plany. Niech nie brakuje Ci zdrowia, szczęścia i miłości. Niech otaczają Cię ludzie, którzy Cię szanują i kochają. Niech Cię wspiera Bóg i anioł stróż. Niech Cię cieszy życie i każda jego chwila. Życzę Ci także, byś zawsze był sobą i nie poddawał się żadnym trudnościom. Byś miał w sobie wierność i uczciwość, które pozwalają Ci budować trwałe relacje z innymi ludźmi. A przede wszystkim życzę Ci miłego dnia i dobrej zabawy na swoich imieninach. Baw się dobrze i wszystkiego najlepszego.